Gmina Wiśniowa położona jest we wschodniej części powiatu myślenickiego, na pograniczu Beskidu Średniego i Wyspowego, na wysokości od 320 do 904 metrów nad poziomem morza. Jest to szeroka kotlina otoczona lasami, które stanowią 40% powierzchni gminy. Gmina zajmuje łącznie 67 km² i zamieszkuje ją około 7 tysięcy mieszkańców. W skład gminy wchodzi 7 wsi: Glichów, Kobielnik, Lipnik, Poznachowice Dolne, Węglówka, Wierzbanowa i siedziba lokalnych władz Wiśniowa. Goście odwiedzający gminę mogą uzyskać wyczerpujące informacje na temat oferty turystycznej w punkcie informacji turystycznej zlokalizowanym w samym centrum Wiśniowej, w nowoczesnym budynku o ciekawej architekturze i funkcjonalnym wnętrzu. W tym samym obiekcie mieści się Gminna Biblioteka Publiczna imienia Janiny Czaja, gdzie nie tylko można wypożyczyć najnowsze pozycje książkowe, lecz także wziąć udział w zajęciach dla dzieci i młodzieży, takich jak lekcje biblioteczne czy kursy języka angielskiego. Poniżej, tuż przy głównej ulicy, znajduje się ciąg handlowo-usługowy, w którym ulokowały się placówki banków, sklepy i punkty usługowe. W spokojne dni, przy ładnej pogodzie, do chwili wytchnienia zachęca kameralna fontanna, sąsiadująca z zabytkowym kościołem pod wezwaniem świętego Marcina. Tuż obok, po drugiej stronie kościoła, znajduje się ośrodek zdrowia. W przestronnych i nowocześnie wyposażonych pomieszczeniach, w miłej atmosferze, mieszkańcy gminy lub przyjezdni goście mogą uzyskać profesjonalną poradę medyczną. Wiśniowa może się poszczycić nowoczesnymi obiektami sportowymi wchodzącymi w skład Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu. Kompleks boisk wybudowanych w ramach programu Orlik 2012 i hala sportowa umożliwiają lokalnej społeczności realizację potrzeb w zakresie sportu i rekreacji ruchowej. Obiekty sportowe ośrodka często goszczą reprezentacje różnych dyscyplin sportowych w ramach turniejów organizowanych przez gminę.
Dogodny dojazd, bogata infrastruktura, dostępność miejsc parkingowych i liczne obiekty sportowo-rekreacyjne. Wszystko to gmina oddaje do dyspozycji swoich mieszkańców oraz turystów chcących zwiedzić nasze piękne okolice.